Moja pasja pojawiła się przez to, że moi znajomi z Białegostoku zachęcili mnie do sportu.
Dobra, dawaj.
Mam na imię Mateusz Żukowski, mam szesnaście lat. Moją pasją jest lekkoatletyka i koszykówka na wózkach. Współpracuję ze Startem Białystok. Do Białegostoku przyjeżdżam dwa razy w tygodniu dniu na trening. Z lekkoatletyki trening trwa dwie godziny, a z koszykówki godzinę. Pasji zawdzięczam swoje lepsze samopoczucie.
Mateusz Żukowski trenuje z nami ponad dwa lata. Dwa razy reprezentował Start Białystok na Mistrzostwach Polski Juniorów w lekkiej atletyce. Jest zdobywcą medali w rzucie dyskiem, pchnięciu kulą i rzucie oszczepem. Dojeżdża do nas spod Suwałk, także należą się dla niego duże brawa, że chce dojeżdżać, że trenuje regularnie. Jest ambitnym młodym zawodnikiem, który rokuje na przyszłość.
Rok temu w Kozienicach zdobyłem pierwsze miejsce w, piechnie, w pchnięciu kulą i pierwsze miejsce w rzucie oszczepem. W tym roku w Tarnowie zdobyłem drugie miejsce w pchnięciu kulą i trzecie miejsce w rzucie dyskiem. W tym roku w Tarnowie pchnąłem swój rekord życiowy kulą trzykilową sześć metrów i siedemdziesiąt cztery centymetry. W tym roku także rzuciłem najdalej oszczepem dwanaście metrów i trzy centymetry i dyskiem piętnaście metrów i trzynaście centymetrów.
Na razie aż tak jeszcze nie wybiegam w przyszłość, ale mam nadzieję, że będę się rozwijał w sporcie.